Pytanie, o co gra Putin? I to jest pytanie, które zadaje sobie cały świat i oczywiście wydaje mi się, że nikt nie zna odpowiedzi na to pytanie. Jeżeli uznać, że gra o Ukrainę tylko i stawką jest powiedzmy Kijów, Lwów, bo na pewno myślę nie Krym i nie Ługańsk i Donieck, to znaczy cena tego ewentualnego sukcesu, choć jeszcze do niego daleko, żeby było jasne, i wcale Rosjanie nie, może się okazać, że nie pójdą dalej niż ta linia, którą teraz wyznacza to pseudoporozumienie mińskie. Ale jeżeli by się okazało, że to jest ta gra, to wydaje się, że cena, jaką przychodzi Rosji płacić, jest dużo większa. No to jest właśnie koniec resetu, to jest powrót Stanów Zjednoczonych w polityce europejskiej, to jest świadomość, jakkolwiek by ona nadal nie była wystarczająca, ale jednak świadomość Europy, że Rosja stanowi zagrożenie. To są realne straty, z którymi Rosja musi się liczyć i to nie w perspektywie tego roku czy przyszłego, ale długofalowej. To są straty na dziesięciolecie. Natomiast jeżeli Putinowi chodzi o coś więcej, jeżeli gra jest o pozycję Rosji w świecie, to po pierwsze będziemy zaskoczeni kolejnymi rosyjskimi działaniami, w tym kraje bałtyckie oczywiście też, to po pierwsze, a po drugie ta cena, którą płaci Rosja, jest nadal niezbyt wysoka. I żeby w tej skali powstrzymać zamiary Putina, Europa musi zdecydowanie mocniej i bardziej stanowczo przeciwstawić się Rosji w polu agresji, czyli na Ukrainie. Pierwszy i podstawowy warunek skuteczności: podnieść koszty agresji rosyjskiej, czyli wesprzeć militarnie Ukrainę, sprzedawać albo dawać tego rodzaju uzbrojenie, które skutecznie powstrzyma Rosjan. Można to zrobić, są analizy, wszystko jest właściwie już dawno opisane. Radary artyleryjskie, broń przeciwpancerna średniego i dalekiego zasięgu, elementy rozpoznania radiowego plus z drugiej strony elementy zagłuszania rosyjskiego rozpoznania dalekiego zasięgu, tego strategicznego, czyli samolotów AWACS. I te rzeczy powodują, że na froncie następuje równowaga sił, która powoduje, że straty Rosjan zaczynają gwałtownie rosnąć i Putin musi kalkulować te straty w swoich dalszych działaniach. Ja stoję na takim stanowisku, bo uważam, że rzeczywiście podzielam to zdanie, że gra nie jest o Ukrainę, gra jest o dużo większą stawkę. I ważne jest, żeby ta linia frontu była wyznaczona przez linię od Ługańska do Doniecka, a nie przez linię Szczecin-Zielona Góra. A w tej chwili tego naprawdę się obawiam.